Jedziemy sobie dzisiaj z ćwiczeniami, które możecie robić nawet bez wstawania z kanapy. Zacznijmy od przyciśnięcia tutaj skóry pod obojczykiem. Głęboki wdech. I z długim wydechem głowa idzie w przeciwnym kierunku do ramienia. Pilnujemy, żeby drugie ramię się nie podnosiło. I z wdechem głowa wraca do centrum. Jeszcze cztery razy wydech. Ramię w dół. Ucho do przeciwnego ramienia. I wróć. Trzy. Wróć. Dwa. Wróć. Ostatni. Broda będzie szła do ramienia, do sufitu, do ramienia, do sufitu. Jeszcze cztery. Góra. Trzy. Pilnuj przeciwnego barku, żeby nam się nie podnosił. Dwa. Ostatni. Wróć uchem do ramienia. Wracamy do centrum i tak samo druga strona. Przytrzymujemy tutaj, tak jakbyśmy chciały trochę ściągnąć w dół skórę pod obojczykiem. I do przeciwnego ramienia. I wróć. Jeszcze trzy. Wróć. Dwa. Wróć. Ostatni. I broda do ramienia. Broda w sufit. Jeszcze cztery. Trzy. Dwa. Ostatni. Super. Wracamy do centrum. Teraz podciągamy barki do uchu, do uszu. I z wydechem rozluźnij. Jeszcze raz mocno. Barki idą do uszu, krótka szyja. Z wydechem rozluźnij. Barki sobie spadają. Ostatni raz.
Wydech. Super. Wyciągnij teraz ręce w górę. Spróbuj trochę poruszać łopatkami. Tak jakbyś chciała wyciągnąć jedną, wyciągnąć drugą łopatkę. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatni. Super, teraz ręce z góry. Pilnuj, żeby nie wygiąć pleców w odcinku lędźwiowym, żeby się nie zrobiło to tutaj. Tak jakbyśmy chciały myśleć o tym, że mamy z tyłu też żebra, że nie tylko żebra są z przodu, ale też z tyłu. I łopatki idą do tyłu, łokcie szeroko, długa szyja. Osiem, siedem, sześć. Z wydechem łokcie w dół, a żebra nie wypychają się do przodu. Jeszcze trzy, dwa. Ostatni. Zostań z szeroko ustawionymi łokciami i powoli mały puls tył. Osiem, siedem, sześć, pięć. Dalej trzymamy brzuch. Na macie jest łatwiej, bo tutaj trochę buja od kanapy, ale damy radę. Jeszcze dwa. Ostatni. Super. Teraz możemy zmienić splot nóg, tak żeby nie było cały czas tego samego. Łokieć znowu do tyłu, tak żebyśmy nie machały sobie przed twarzą. I wyciągam, wydłużam bok. Długa szyja, znowu nie podciągam barków do uszu, barki nisko i wracam. Jeszcze cztery. Cały czas pcham to biodro w dół i wróć. Trzy. Wróć. Dwa. Wróć. Ostatni. Zostań mocno. Biodro idzie w dół, ręka odrobinę do tyłu. Trzy głębokie wdechy, tak jakbym chciała tutaj zrobić dużo miejsca w żebrach po tej stronie. Głęboki wdech. Długi wydech. Głęboki wdech. Długi wydech. Ostatni. Z wydechem. Super, zmieniamy stronę. Tak samo. Druga ręka wyciąga się i wraca. Pamiętamy, że łokieć bardziej z tyłu niż tutaj przed twarzą. Jeszcze sześć, Pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni. Zostajemy łokieć delikatnie do tyłu. Trzy głębokie wdechy. Robimy miejsce w żebrach. I długi wydech. Wdech. Długi wydech. Ostatni raz. Z wydechem. I dziękuję Ci bardzo za dzisiaj.